Skoro wiem, że coś jest ważne dla drugiej osoby, to może mogę zatrzymać się i się zastanowić, dlaczego często z moich słów wybrzmiewa nie wiem, czego unikam, czego mam dosyć, dlaczego wolę nie rozmawiać. Jasne, czasem powód może być dość prozaiczny, my po prostu możemy nie wiedzieć, jednak w zdecydowanej większości przypadków okazuje się, że tam skrywają się różne rzeczy. Nagle okazuje się, że wcale tam nie ma takiej pustki czy kompletnego braku wiedzy i świadomości. A gdyby zajrzeć głębiej, to otwierają się drzwi do wielu niewygodnych myśli, niewygodnych uczuć, niewygodnych lęków. Wszystkie te potwory z szafy wychodzą i zaczynają straszyć. Nic więc dziwnego, że nie chcemy tam zaglądać, że najprościej jest jak najszybciej zamknąć te drzwi i zająć się czymś innym. Gwarantuję Ci jednak, że zamykając te drzwi, zamykasz równocześnie swój związek na bliskość i na kontakt. To jest trochę taka sytuacja, jakby w Twoim mieszkaniu pękła w ścianie rura kanalizacyjna. Możesz pomalować ścianę, powycierać wodę, posprzątać, ale woda będzie się zbierać i wybijać w innych miejscach, dopóki nie naprawisz głównej przyczyny tego problemu.